Później był Royal Enfield Himalayan. Wiedziałem, że no to jest ciężka maszyna, bo on 200 kg przeszło waży, zdaje się, czy tam coś około 200. Ale pomyślałem, czemu nie? Wszyscy go w filmach chwalili i w artykułach też. Myślę, no to se spróbuję. No i faktycznie jest ciężki. Ciężki jest diabeł, a ja jednak potrzebuję czegoś leciutkiego. Leciutkiego, manewrowego. Wiecie, jak mi się to przewróci, bo pewnie się przewróci. Tak mi się to przewróci raz, to można podnieść, ale jak się piąty raz przewróci ciężki kloc, no to już człowiek ma dość troszkę, a nie o to mi chodziło. No ten frajda z jazdy lekkim motocyklem jest zupełnie inna. Aczkolwiek sam motocykl bardzo fajny. Troszkę tam coś mi brzęczało spod baku gdzieś. Handlowiec mówił, no to tam taka blaszka jest, pewnie się odgięła i coś. No dobra. Ale nie, też podziękowałem. Nie, nie. Była jeszcze oczywiście Honda CRF 300 Rally na celowniku, no ale niestety dowiedziałem się, że nie ma w całej Polsce motocykla testowego. Bo nie, bo po prostu to się tak dobrze sprzedaje, że nikt tego nie będzie rejestrował. To myślę dupa, trudno. A wiedziałem też od jakiegoś czasu, zanim jeszcze oficjalnie marka Voge, nie, zanim oficjalnie Voge 300 Rally wszedł do Polski, bo marka już była obecna, to wiedziałem, że taki wynalazek będzie. No i czekałem, czekałem, aż się w końcu pojawił w sprzedaży w naszej części świata. No ale też dzwonię do jednego dealera w okolicy. No, jesteście państwo dealerem Voge'a, prawda? No, chyba już nie. Aha, no to dobra. Dzwonię do drugiego i dokładnie ten sam tekst. No już raczej nie, chyba tam coś tam, coś tam, dupa. Dzwonię do trzeciego, tak, oczywiście, jak najbardziej. A macie testówkę? Nie, nie mamy. Aha, no to świetnie. No ale nie wydam pieniędzy bez jazdy próbnej, nie? No i co tu zrobić? No i moja żona wyczaiła, że jest dealer Voge'a w Opawie, w Czechach, całkiem niedaleko mnie. No i napisałem maila, mamy motorku na testowanie. I proszę bardzo, przyjechałem, wpłaciłem kaucję, dostałem motor. Proszę bardzo, o której pan wróci? Za godzinę, dobra, spoko.
No i bum! I się okazało, że ten cholera najtańszy z całej stawki, chiński, teoretycznie największy badziewiak we wsi, najbardziej mi odpowiada. Świetnie tłumi wszystkie nierówności, bardzo mi się nim miło jeździ na polnych drogach i po lasach. Jest spory, to jest naprawdę duży motor. Żona się zdziwiła, o jaki on duży. No to jest naprawdę duża maszyna, to nie jest, wiecie, motorek. Ja mam 1,90 m, bez problemu tutaj sobie siedzę. Nie wyglądam jak na dziecięcym rowerku. Absolutnie nie. Poza tym, tu jest silnik na licencji Kawasaki. Zawieszenie jest bodajże japońskiego Kayaba. No więc co tu cholera może się zepsuć tak naprawdę. Nawet przełączniki są z Suzuki. Takie same miałem przecież i w SVC, i w GSR-ce. Myślę sobie, kurde, biorę. Zatem to jest naprawdę fajnie wykonany motocykl. Tu się nie ma do czego przyczepić. Absolutnie. Te wszystkie testy, które widzieliście na internecie, ja potwierdzam. Bardzo fajnie wykonany motocykl, nie ma ściemy. Ja oczywiście nie wiem, jak to będzie za jakiś czas. Ale spawy nie są nasmarkane, tylko są ładnie położone. Plastiki są no, bardzo fajne, nie mam tutaj żadnych pytań. No będę wam na bieżąco raportował, jak to się sprawuje, ale na razie no, nie widzę powodów, żeby dopłacać 13 tysięcy czy ileś tam do Hondy CRF. Naprawdę. Czekajcie, bo zrobimy sobie, prawda, off-road. Pyk, pyk, proszę bardzo. Jakimś ciężkim motocyklem bym się tu wypierniczył po prostu już na samym wjeździe. Gdzie mu się to cholera, mam nowy kask. Nie umiem namacać tej wajchy z blendy. Czekajcie, muszę sobie stanąć. Tu. Dobra, nie wiem, gdzie dojadę. Podobno do jakiejś przystani do wodowania kajaków na Rudzie. Do końca nie wiem. Dobra, bardzo można sobie stanąć na podnóżki, popyrkać. Fantastycznie się tym jeździ. Tak leciutko, tak mięciutko.
To by było na tyle. <laughs> Dobrze, że tam, prawda, się zachowywali przyzwoicie. <laughs> Leciutko bokiem przed. Ja pierdzie. Ale się tym fajnie jeździ. Jezusku.